W Auli Ossolineum we Wrocławiu odbył się finisaż wyjątkowej wystawy Ukryte, odkryte. Książki z kościoła jezuitów w lwowskiej Bibliotece im. Wasyla Stefanyka, która od lipca do końca sierpnia prezentowała 50 książek pochodzących z niezwykłej kolekcji.
W kościele jezuitów była olbrzymia ilość książek. Dyrektor Wasyl Fersztej mówi, że ponad 2 miliony. Wybraliśmy na tę wystawę, można powiedzieć, taki malutki fragmencik, ale jednak fragmencik, który jest reprezentatywny dla całej kolekcji, ponieważ właśnie pokazujemy i te ważne we Lwowie instytucje czy rody żyjące we Lwowie i okolicy, polskie, ukraińskie, żydowskie, ormiańskie. Więc te wszystkie narody, które żyły przez lata w Galicji, była właśnie ta różnorodność kulturowa, naukowa we Lwowie i dzięki temu ta wystawa jest reprezentatywna dla tej całej olbrzymiej kolekcji. Przez lata książki te stały obok siebie, przez lata budowały tę swoją historię, tak jak kiedyś przez lata różne narody zamieszkujące Lwów i Galicję żyły obok siebie. Ten ślad pozostał w książkach.
Експозиція репрезентує лише один вагомий багатомовний книжковий сегмент, який в силу історичних подій і суспільних процесів зберігався до 2011 року в храмі єзуїтів у Львові і був недоступний широкому загалу і науковців.
Ekspozycja prezentuje tylko jeden, ale niezwykle istotny i wielojęzyczny segment księgozbioru. Z powodu wydarzeń historycznych i procesów społecznych był on przechowywany do 2011 roku w kościele jezuitów we Lwowie, pozostając niedostępny dla szerokiego grona odbiorców i badaczy.
Вагомий сегмент, тому що це книги, які походять з різних колекцій, інституційних, наукових, культурних, приватних, представників різних національностей, які жили і творили на теренах Західної України до Другої світової війни, поляків, євреїв, українців, вірмен.
Segment ten ma wyjątkowe znaczenie, ponieważ obejmuje księgi z różnych kolekcji instytucjonalnych, naukowych, kulturalnych i prywatnych, należących do przedstawicieli wielu narodowości, które do wybuchu II wojny światowej współtworzyły życie kulturalne i naukowe zachodniej Ukrainy – Polaków, Żydów, Ukraińców i Ormian.
Ці книги і далі зберігають ознаки свого походження. Вони й далі мають значну наукову матеріальну цінність.
Publikacje te zachowały ślady swojego pochodzenia, a jednocześnie mają ogromną wartość naukową i materialną.
Вони викликають зацікавлення користувачів і, що саме дуже важливо, в теперішній сучасний час, вони залишаються важливим об'єктом таких міждисциплінарних наукових досліджень.
Budzą zainteresowanie współczesnych użytkowników i, szczególnie ważne, także dziś pozostają przedmiotem interdyscyplinarnych badań.
Wybrane 50 książek stanowi reprezentację dawnej wielomilionowej kolekcji.
Наші інституції, заклад імені Оссолінських і Львівську національну наукову бібліотеку поєднує історія і особливо та спільна спадщина, яка зберігається у Національній бібліотеці у Львові.
Nasze instytucje, Zakład Narodowy imienia Ossolińskich i Lwowska Narodowa Naukowa Biblioteka imienia Stefanyka, łączy historia, a szczególnie to wspólne dziedzictwo, które przechowywane jest w Bibliotece Narodowej we Lwowie.
І так чи інакше вона досліджується, і результати цих досліджень це є якраз презентація цієї виставки.
I tak czy inaczej jest ono badane, a wyniki tych badań to właśnie prezentacja tej wystawy. Są to książki pochodzące z różnych instytucji narodowych działających we Lwowie do 1939 roku, przeważnie publikacje z końca XIX i początku XX wieku w językach polskim, niemieckim, francuskim.
Це книги, які є з інституцій різних, які працювали різних національних інституцій, які жили, працювали у Львові до 1939 року, і які в силу обставин і політичних досить значні, а книги зараз залишилися і є у нас у Львівській національній бібліотеці.
Odzwierciedlają one epokę i przypominają o losach ludzi, którzy je tworzyli, najczęściej tragicznych. To ważne także dziś, kiedy Ukraina znów doświadcza agresji. I chciałbym teraz, korzystając z okazji, podziękować naszym partnerom z Ossolineum, bo oczywiście sami zasadniczo nie moglibyśmy tego dokonać.
Це книги різних товариств, це книги приватних осіб і таке інше. Це книги
Wystawa Ukryte, odkryte opowiada Niezwykłą historię. Poprzez pryzmat 50 konkretnych książek przypominamy dramatyczne historie związane z sowiecką okupacją Lwowa i całej Galicji, kiedy to zaczęto konfiskować prywatne księgozbiory, zarówno od osób prywatnych, na przykład z różnych majątków ziemskich, ale także z kościołów, zgromadzeń zakonnych, różnego rodzaju stowarzyszeń edukacyjnych i naukowych. I te wszystkie zbiory ostatecznie trafiły do budynku Ossolineum. I po II wojnie światowej dużą część z tych zbiorów, nasi ukraińscy koledzy szacują, że około 2 milionów książek zgromadzono w kościele jezuitów i tam przez dziesiątki lat były one trzymane w zamknięciu, stąd ten tytuł Ukryte. Od 2011 roku te książki już są odkryte, są dostępne w bibliotece imienia Stefanyka i co najważniejsze, każda z nich opowiada historię, nie tylko historię książki i właśnie te dramatyczne losy, ale przede wszystkim historię właścicieli. Ze znaków własnościowych wiemy, kim byli ich posiadacze, możemy się dowiedzieć, czym się interesowali, jakie książki gromadzili. I to jest bardzo, bardzo ważne dla nas, nie tylko z naukowego punktu widzenia, ale po prostu przypomina o całej, powiedziałbym, zapomnianej może już dzisiaj generacji wybitnych ludzi kultury i sztuki. 15 października zapraszamy na kolejne spotkanie ossolińskie we Lwowie. Tym razem jego głównym bohaterem będzie Bazyl Kerski, dyrektor Europejskiego Centrum Solidarności we Lwowie, który będzie rozmawiał z profesorem Mirosławem Marynowiczem o bardzo ważnej rocznicy, którą obchodzimy w Polsce w tej chwili, 45. rocznica strajków sierpniowych i powstania Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność. Ale zapraszamy nie tylko do Lwowa, zapraszamy także do Wrocławia. Tutaj w naszej siedzibie Instytut Pamięci Narodowej pokaże od 16 września swoją wystawę o rodzinie Moszoro. To jest rodzina właśnie z lwowskimi, galicyjskimi korzeniami, więc warto także i tutaj nas we Wrocławiu odwiedzić.
Wystawa cieszyła się ogromnym zainteresowaniem publiczności.
Ta wystawa cieszyła się bardzo dużą popularnością, co nas też ogromnie cieszy tutaj we Wrocławiu, bo odwiedziło ją ponad 3000 osób, a więc bardzo dużo i mieszkańców Wrocławia, i współcześnie mieszkających tutaj Ukraińców, ale też gości miasta ze wszystkich stron świata. Także okazało się to być bardzo dobrą propozycją kulturalną dla wielu rzeszy zwiedzających to miasto.
Współpraca Ossolineum i Biblioteki Stefanyka będzie kontynuowana. W przyszłym roku planowane jest zakończenie projektu poświęconego dawnym książkom z XVII i XVIII wieku, digitalizacja zbiorów, a w dalszej perspektywie kolejne wystawy.